No, także robimy dzisiaj unboxing w końcu, po tygodniu udało się w końcu i szukałem długo tych rękawiczek. Także idziemy, co tam masz za rękawiczki?
Ja mam tak.
Wampirki.
Takie i takie, żeby chroniły.
A my dostaliśmy na testy inne rękawiczki.
Właśnie testujemy.
No, idziemy otworzyć je. No i ponoć te rękawiczki są dużo trwalsze. Zaraz sprawdzimy, otworzymy. Dawaj, otwieramy. Co?
Lampa jest do dupy niepodobna.
Nie wiem, choć się domyślam.
MERCATOR Medical gogrip, to są rękawice gogrip. Takie no trochę z jakąś powłoką diamentową.
Jaki to rozmiar?
Tylko tu do światła ciocia, bo nie widać nic. O, to są jak wampirki. Widzicie, czy to są wampirki takie.
Ej. No ale takie widzę, że
Trochę inne, nie? Takie.
no takie inne.
To jest niby diamentowa powłoka na
Czekaj.
24 centymetry.
nich.
Brak tłumaczenia. Tutaj się wkłada.
To są zielone, a tamte czarne chyba są.
Patrz, patrz, tu się otwiera.
O, też zielone, te czarne masz.
Zielone i czarne są dwa rodzaje.
Ja.
Nie, są czarne.
Oczywiście jest rabat dla widzów i dla tych, co kupią właśnie na hasło EDI. Wpiszecie w kodzie EDI, więc macie 5% rabatu na wszystkie rękawice gogrip.
Dobra.
Co, za małe? No to są zielone, to są mniejsze.
Tu masz.
Tam masz duże. No.
No, ale takie.
Dlatego ci mówię, weź czarne. I to są właśnie takie typowo ponoć trwalsze
Babci.
No.
mechanicznie przed uszkodzeniami.
O, takie, no, jeszcze takich nie widziałam.
Jak w dotyku?
Dobre, dobre.
Ciekawe, jak się będą później ściągać, nie? Chociaż są trochę za dużo, widzę, znaczy, nie?
No, ja wiem, no trochę, ale dobre.
No ale są różne rozmiary, a tutaj nie wiedzieliśmy jakie. Wzięliśmy takie uniwersalne i te.
Ważniejsza rzecz na świecie.
Co?
Można przesuwać na telefonie.
Z telefonu skorzystać.
O.
Można skorzystać z telefonu, tak?
W nich? No bo to jak skóra pewnie. I co tam? <laughs> Jak ty je rozciągnąłeś?
No.
Kurde.
Jak nie powiem.
To za małe są.
Gumki lepiej się naciąga.
Za małe są. Za małe są.
Ale gumki są też dobre. No jakie ładne.
Dobra, damy cynka, żeby nam przesłali większy rozmiar, bo...
Nie.
Najważniejsze, patrzcie, mają wypustki, działa, działa telefon.
Nie trzeba zdejmować.
Nie trzeba zdejmować.
No.
Najważniejsze.
1 plus.
Można kliknąć na telefon, można zadzwonić, przesunąć.
Po 0,7.
Pod 007, tak?
I 112.
Także rękawiczki gogrip.
Ja ci mówię, idziesz spać, zakładaj.
Ja też szukałem takich właśnie rękawiczek, szukaliśmy, żona szukała długo, nie? Jakiś tam, a to jak przypadkiem
Tak, tak.
Zwłaszcza o te wypustki.
gościu napisał.
Ale wiecie co, my Mercatora kupujemy.
Gdzie?
Cały czas kupujemy Mercatora, tą firmę.
No co ty?
Tak, tylko że my nie kupujemy tych, my kupujemy te cienkie, te bezbarwne, czyli białe, bezpudrowe.
No. Aha.
A dlatego, bo są najtańsze. <laughs> Tamte, nie?
No widzisz.
My do ogródka potrzebujemy.
Nie no, a tutaj nie wiem jaka cena, ale widziałem też chyba nie jest jakaś straszna. Nie wiem, zobaczymy.
No, na pewno są droższe niż tam, bo tamte są takie, wiesz, no.
No ale tu masz, wiedzisz.
Te są, to jest full wypas.
Zobaczymy. Ja też sobie założę.
Rewelacja.
Dobra, idziemy robić. Szkoda czasu, trzeba testować.
Testujemy, testujemy, testujemy.
Zobaczymy, czy się ręce spocą. Ogólnie zawiązuje się, no, tak jakby nie miał rękawiczek na dłoniach. Także powiem wam, że testujemy te rękawiczki i powiem wam, że już w pierwszych chwilach jest fajne zaskoczenie. Jak tam wuja rękawiczki?
Dobry.
Elegancko czuć, nie? Czuć lepiej niż tych grubych, nie?
Nie ma. Tak.
Ale idzie tutaj robota szybko, te worki trzeba gonić. Powiem wam, że te worki od ziemniaków to normalnie jak noże. One tak się wrzynają w ręce. Ja już mam tak zniszczone ręce, powiem wam, że <clears throat> od tych worków, bo nieraz, bo powiem wam tak, tych grubych, płóciennych, no to wiecie jak to jest. Niewygodnie jest wiązać worki, a ja właśnie wiążę worki często i ten. No i jest niewygodnie, dlatego często bez rękawiczek robiłem. Ale powiem wam, że teraz wampirki mi nie pasowały, bo wystarczyło, że wampirki się wzięło powiedzmy tam, no ile? 5-10 worków i pękały, rozerwały się. Zobaczymy, ile one wytrzymają worków te rękawiczki. No ale czuć, że są grubsze te rękawiczki ogólnie. W sumie to są takie, można powiedzieć, typowo wampirki, tylko że grubsze, tak? Mają jakąś diamentową powłokę, czyli tu chodzi o te trójkąciki. Nie to, że diamenty mamy, tylko że mamy te trójkąciki, które powodują nam to, że się ślizga ta powierzchnia. O, wuja trafił prawie. Idealnie. No i dobra, dzisiaj macie taki odcinek z testowania rękawiczek. No, obiecałem przetestować i pokazać, zareklamować te rękawiczki, bo powiem wam, sam szukałem tych takich rękawiczek.
Długo, no nigdy nie... Znaczy tak, nie trafiliśmy jeszcze na takie rękawiczki, a jeśli coś jest nowego na rynku, no to zanim będzie takie rozpowszechnione, no to trochę mija czasu. No a tutaj jakimś, nie wiem, trafem się odezwał pan do mnie i ten. No i mamy okazję przetestować te rękawiczki, dla nas to jest plus, bo no moim zdaniem jeśli one się sprawdzą, to już będziemy kupować te cały czas, no bo są wygodne, tak? A ręce są bardzo ważne, łatwo bardzo je zepsuć ręce. Przy takich workach to bardzo szybko można zniszczyć ręce, tak? No i od razu sobie zobaczycie, jak idzie robota u nas. Mama się nie przekonała do rękawiczek, mama woli swoje grube, ale tak jak my, o, zakładanie worków, ściąganie to musi być precyzja, musi być dotyk, czuć trzeba ten, tak jakby ich nie było tych rękawiczek, no i tak jest w sumie. Jestem zdziwiony, troszeczkę zaskoczony, bo przeważnie te wampirki, tak jak już mówiłem, są o połowę chudsze i wystarczyło tylko troszeczkę naciągnąć i one tutaj pękały. Gdzieś się one się lubiły łapać właśnie tak, no w sumie wiecie jak. Wystarczyło pociągnąć troszeczkę. No, jeszcze nie pękło, ale nie chcę ich za bardzo teraz nadwyrężać. Zobaczymy po tych 200 workach, jak one wyglądają. Oczywiście mogą być wielokrotnie używane, ale to zobaczymy. Mi się wydaje, że tak... Nie wiem ile one wytrzymają, więc zobaczymy, jak to będzie, jak się je ściągnie i czy można jeszcze raz je założyć, nie? Czy się da. Ja chyba je odwrotnie założyłem. Albo nie, bo może tak naciągałem się tak po prostu.
No.
No dobra, mamy już prawie 200 worów, nie? Ile mamy? Z 50, 100, prawie 200.
Po ilu godzinach pracy?
No nie wiem, no zaczęliśmy o 10?
O, od 10 do tej pory cały czas praca, ale rewelacja są, po prostu rewelacja.
Piąta. No teraz mieliśmy mokrą skrzynię, trochę zgniłków.
Ale...
Jak się ściągnie, one ogólnie mam od rana już założone, tylko na obiad ściągnąłem raz, nie?
No. No.
I stwierdzam to, że one praktycznie czuć, że są troszeczkę się poci ręka, ale jak się rusza, tu jest fajnie, bo one tu są luźne, tu na nadgarstku, tak?
No to bo to człowiek pracuje normalnie, ale no rewelacja. No, no.
I jak się rusza, to powoduje ruch powietrza w środku.
No.
Nawet jak się robi, to tak jakby pompka chodziła.
No dobre są, no.
Nie ściskają tu w nadgarstku, jest to bardzo dobre, dobre rozwiązanie. I ogólnie, no, i ogólnie te właśnie Jak to się mówi?
Twoja żona śpi.
Powłoka diamentowa, tak? Czyli te wypustki całe.
No, te wypustki, no.
One powodują to, że się nie przykleja ta rękawiczka do skóry i nie poci się.
No,
No my praktycznie te 5 godzin cały czas na rękach mamy.
no, no bez niczego, no.
Czekaj, może ściągnę, tylko nie mam jak.
I masz już...
Ciocia, ściągaj. Tylko uważaj na włosy. O.
O. I czysta, no dlatego mówię, przedtem zdjęłam, nawet niczym.
Zobaczcie. Tyle jest mokrej rękawiczki. O, tu widać.
No. Ale to wiesz, to człowiek pracuje ręką, to jest normalne, nie?
No, także
No.
no, ogólnie nie słodzę tych rękawiczek, ale jestem po prostu, tak jak wiecie, znacie mój kanał, więc wiecie, że ja to robię rzetelnie.
Ale rewelacja. No. No.
Jeśli coś jest dobre, to chwalę. Jeśli coś jest do dupy, to o tym nawet nie mówię, tak?
Kitu nie wciskasz. No.
No bo to nie ma sensu, tak?
No, no, dobre, dobre są.
O, już mi ręce już mi wyschły. Mam suchutkie już ręce.
No.
Ale fajne, normalnie jak młody Bóg mam te ręce. A zawsze miałem takie czarne po tych workach.
No, tak, no bo to się niszczą, tak.
Tak samo po tych właśnie rękawiczkach, takich czarnych, szmacianych, to no brudne były, tak? Z tej strony.
No, nic nie mów.
Bo to zgniłki, woda, nieraz zdarza się, no zgniłki są niestety.
No.
Teraz już mamy połowę maja prawie zara.
A tyle czasu paczka leżała, nie otwieraliśmy, no widzisz?
No.
Ale rewelacja, mi się podoba.
Dziadkowi się urwało, dziadek ma za mały rozmiar i przy ściąganiu rozerwał je, bo się nie mógł ściągnąć.
No bo większa dłoń, muszą być większe rękawice.
No. Wuja też ma za duże, nie?
Za małe.
Za małe.
Znaczy te jeszcze te elki, nie?
No. Ale jak? Jak chodzą? No wuja też ze mną przy workach robi, nie?
Dobrze. No.
Elegancko. No. Także takie są plusy tych rękawiczek. Naprawdę polecam te rękawiczki. Mało kiedy robię reklamę jakiegoś produktu, ale tym razem zrobiłem ze względu na to, że jakoś tak wyszło. Dali na testy, więc trzeba przetestować, ale faktycznie są warte ceny. Warte ceny są. Bo na jednej parze nie wiem, ile tam wychodzi. Muszę sprawdzić, jaka tam cena jest ogólnie. Ale pewnie niedużo za taką parę. Więc taką parę, nawet jak ile dziennie zużyjemy jedną parę, to nie wiem tam jaki koszt wyjdzie. Ja później wam zerknę, zobaczę ile paczka kosztuje, bo nawet się nie orientowałem, no niestety. Nie przygotował się Edi. No ale mimo wszystko no produkt wysokiej jakości, nie ma to tamto. Nie są jakieś zwykłe wampirki, tylko konkretne. No to są rękawiczki gumowe, dużo grubsze, chyba praktycznie 2 razy. No na uszkodzenia są dużo bardziej odporne, ale no ze stali nie są ani z diamentu, tylko te właśnie te takie kwadraciki, takie trapeziki, to jest ta niby diamentowa powłoka, ale to powoduje to, że właśnie mamy ruch powietrza w środku, no i tak mocno nie paruje, nie męczy się ta ręka, więc no ciekawe, ciekawa rzecz.
Patrz, Zygmunt. Robiłam tymi rękawiczkami.
No.
Pod wodą umyłam.
Jak nówki.
No jak nówki, no dlatego mówię, zobacz.
Super sprawa.
No super.
Nawet do pralki trzeba wrzucać.
Nie, no tak umyłam normalnie pod wodą, nie?
No.
Żeby wiesz.
Dobra, zrobimy zaraz jakieś podsumowanie. Ogólnie.
Wam piszesz, dobrze.
Tak, ja lewą.
No.
Napiszemy sobie coś. Coś tam, no nie wiem. Co napiszemy? Napiszemy SMS-a do żony?
Ta, o, widzisz, masz, no.
SMS-a do żony. Co jej tu napisać? Dobra.
Uważaj, złotko, bo spadniesz zaraz tam.
Dobra, napiszemy. Kocham. Patrz, źle, co ja piszę? Kocham cię. Przytrzymać. Także widzicie.
No. No i teraz wyślij. No. Rewelacja. Bo tak trzeba rękawiczki wszystko ściągać, no.
Widzicie? Elegant, no. Wszystko fajnie chodzi.
No.
Każdą literkę można fajnie napisać.
Mhm.
Także bardzo są takie...
Ekonomiczne.
Znaczy bardzo się to jest chirurgiczna precyzja, można powiedzieć.
No.
No ogólnie to tyle na dzisiaj z testowania rękawiczek.
Ale no.
Powiem, można powiedzieć, że znaczy ogólnie można polecić. Jak najbardziej.
Polecić jak najbardziej.
Jestem mile zaskoczony, bo myślałem, że to będzie po prostu może no nie byłem tam zbytnio przekonany za tymi rękawiczkami, ale naprawdę mi się wydaje, że taka jedna para na dzień starczy albo nawet i na dłużej.
Wspaniałe są. No ale no. No zobacz, no wymyłam i je są, dalej można pracować nimi.
Bo naprawdę ciężko je rozerwać. No dokładnie, dokładnie.
To tylko wielkość dłoni, jakie trzeba kupić, żeby były dobre, nie?
Naprawdę.
Dla mężczyzn muszą być większe.
Tak, trzeba <laughs> rozmiar dopasować, bo my dostaliśmy za małe, dziadek nie mógł założyć. No ale mimo wszystko nie wiem, jak on nie naciągnął, ale naciągnął, no.
No. Naciągnął, no ale to wiesz, jak większe, to wygodniej się robi, nie?
Tak. Także wpadajcie na stronę sklepu, tam link wam wrzucę pod filmem, wszystkie linki. Jakieś intro tam z tych rękawiczek też wrzucimy. No i tyle. Godne polecenia rękawiczki, wuja, nie?
Pewnie.
Nie tyle, ile pracowaliśmy?
Dobra.
Z 5-6 godzin?
No, lekko.
I przy workach nie strzeliły, nie pękły, jedynie mi się tam zadarły.
No.
Jak tam wiadomo, to nie są z tego. Nie są to rękawiczki ze stali. Mogą się tam rozerwać, wiadomo, ale mimo wszystko są tak wytrzymałe, że przy normalnym użytkowaniu dają
Ja umyłam i jeszcze dalej.
To zostawiamy, nie?
radę.
Otwarte na razie.
Ta niech się tutaj ten. Niech trochę obsuszą się i będzie gitara.
O której chata?
O, Wojtek akurat wrócił z arbosem z formowania. Arbos zapiernicza po tuningu. <laughs> Ta, a teraz tutaj mamy, jedziemy grodzić jutro, rozciągać siatkę leśną. I to jest przyrząd do rozciągania siatki leśnej Natura. Ale jak to zobaczycie to w następnym odcinku, jak to się robi, jak to się dzieje, co się dzieje, jak to się dzieje. A dzisiaj jeszcze mnie czeka chyba, no chyba tak. Jeszcze oprysk na ziemniaczki doglebówką. No to tyle z dzisiejszego odcinka, typowo reklamowy, lokowanie produktu. Ale powiem wam naprawdę godny polecenia. Nie jest jakiś bubel. Także warto wziąć sobie nawet na próbę. Sami przetestujcie i przekonajcie się. Na razie. Trzymajcie się.